Cześć Wam, cześć Wam. My dzisiaj, słuchajcie, spędzimy chyba dzień poza domem. <laughs> Jest tyle spraw do załatwiania. Ja nie wiem. A dzisiaj na śniadanie robimy obiecane coś z mąki kokosowej. I zastanawiałam się między omletem a plackami.
Nie bądź taki
Padło na placki. Lecimy, słuchajcie. I zaczynamy. pięćdziesiąt. Tu nie robimy, bo oni chcą tutaj, żeby zrobić taki dżemik z marakui, brzoskwini. My z tego rezygnujemy. Ok. I my lecimy z naszym z plackami. No i oni na początek chcą, żeby dodać napój kokosowy, czyli nasze wczorajsze mleczko. Mieszamy.
Tylko
To się trochę rozwarstwiło, będąc w, w tak, sto, jak stało. Musimy wymieszać. Tego kupnego tak nie widzicie, bo w kartonach, nie? Stówka. No to lejemy stówkę.
To musimy tego naliczać, że musimy mieć konieczny
sto trzydzieści to za dużo. A później, słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze pewnie ten koktajl, weźmiemy go po prostu. O, idealna stówka. Weźmiemy go w pojemnik i w drogę.
Związanego z Wielkopolską.
Zresztą zobaczymy jeszcze, słuchajcie, jak to wszystko się potoczy. Mąka.
To ci wielce powolny pracownik.
Za dużo czasu nie mamy. I... No dobra, czterdzieści pięć gram mąki kokosowej.
Od dłuższego czasu awans go omija.
To lecimy.
To już jest coś. Jest odpowiedzialny za linię prowadzącą do składnicy na Westerplatte.
No, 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 no. Jest. Dobra.
I z czego?
I co dalej? Trzy jajca. Wow.
Wow, wow.
To takie jajcowe placki. Chyba bardziej. <laughs> O, jajca musimy kupić. Boże, u nas te jajca, słuchajcie, to po prostu wychodzą. Ja nie wiem, ja kupuję, a ktoś chyba wynosi. <laughs> Dobra, ciach. Ubieraj się. Ciach. I lecimy dalej. Jedno jajco. sto lat.
Dziękuję.
Mamy jedno. No, chodź, otwórz się. Drugie i trzecie. Dwa i trzy. W kupnych też się zdarza, że czasami coś nie pyknie. Nie tylko w tych wiejskich, słuchajcie, dlatego ja raczej staram się zawsze do miseczki wbić osobno i wtedy nie tracę, jak już to tylko jedno jajco. Dalej. czterdzieści gram, gram, gram ksylitolu, my mamy erytrytol.
Więc my erytrytol. Dzisiaj musimy, słuchajcie, pokupować trochę rzeczy jeszcze do szkoły. Trochę wydać kasy. <laughs> dziesięć gram oleju.
Zuzia tak musi.
No, musimy trochę dzisiaj puścić kasę.
Bank może, wtedy bank może zginie.
Ubieraj się. Dobra, mamy olej. E, proszku do pieczenia. Okej. To mamy. To mamy, słuchajcie, już dajemy łyżeczka. Dobra. O, ale żeście kopa dostali. Już wyciągam proszek. <clears throat> Proszę, jest łyżeczka. Lecimy dalej. Szczypta soli. I lecimy. Szczyptę soli. Jest. I co dalej? dwadzieścia sekund, obroty cztery i zaraz wracamy. No dobra, słuchajcie, jesteśmy. Wygląda to tak. No dobra. Rozgrzewamy patelnię i jedziemy z koksem. Zaraz jesteśmy. Tam, tadam, słuchajcie, smażą się. To już jest ostatnia porcja na patelni. Ciach, ciach, bo tutaj już mamy posmażone i zaraz siadamy i wcinamy.
Ja jestem jak...
I zaraz się podzielimy z wami e, wrażeniami smakowymi. No dobra, jesteśmy, szef głodomorów. Słuchajcie, Alan chce z dżemem, ja mam serek wiejski i brzoskwinka. Dzisiaj śniadanko na ciepło.
Będziecie myśl...
Oczywiście kawa z mlekiem zero pół. Tak? Co będziecie?
Tak. Będziecie najpierw... Będzie, będę jak smakował, widzieliście, czy będzie dobre, czy nie.
Aha, no dobra, no to co? Lecimy.
Smakujemy.
Po placku kokosowym.
Daj mi, proszę.
Wow, proszę bardzo. Yy, już tu mi się ułamał, sobie wezmę jeszcze.
Posmarujesz mi dżemem?
No dobra, za moment wrócimy. I tam już dżem, tu już serek. No i dawaj.
Pokazujemy? Pyszne.
Smakuje? Świetnie. Cieszę się bardzo. Słuchajcie, teraz ja. Teraz ja. Kawałek z twarogiem. Zaraz zobaczymy. Mm.
Tak, słuchajcie, zdecydowanie właśnie muszą być z czymś. Z czymś, co jest, co jeszcze trochę nawilży. Śmietana na słodko. Tak, ale to jest zdecydowanie śniadanie na słodko. No dobra. Można? Nawet przy diecie? Można. No dobra, to trzymajcie się do potem. Idziemy cały dzień w biegu. Właśnie wrzucamy drugie śniadanie, migdały, jogurt i banan. Teraz jemy migdały, <laughs> a dziecko chciało pić. No dobra, lecimy dalej. Halo, halo, słuchajcie, właśnie było oberwanie chmury i my wpadliśmy gdzie?
Jestem cały tu mokry.
Cały mokry, <laughs> ja też. I gdzie przyszliśmy?
Do pizzerii znowu.
Tak, znowu jesteśmy tym razem w Telepizzy i będziemy zaraz sobie jeść obiadek. Tak to wygląda, zobaczcie. Wow. Nie, nie, dziękujemy. Wow. No słuchajcie, ciemne chmury idą tam już czarno. To jeszcze nie noc, słuchajcie, nie, nie, to jeszcze nie jest noc. Czekamy, słuchajcie, na, na transport. <laughs> Czekamy na wujka, bo po prostu pogoda wow. <laughs> I wracamy już do domu, chyba.
Fajnie jeszcze.
A tu mamy małego rycerza z mieczem i kasą. <laughs> Słuchajcie, bo chcę wam coś pokazać. Ostatni autobus. <laughs> O dziewiętnastej koniec. Nie wyjedziecie z tego <laughs> osiedla. Słuchajcie, a tu jest naprawdę dużo bloków. Po jednej stronie są bloki, po drugiej stronie są domki jednorodzinne. No tu jakaś budowa chyba zaraz ruszy, więc naprawdę dużo, dużo ludzi tu mieszka. A autobus ostatni o dziewiętnastej, a potem z buta marsz. Słuchajcie, powrót do domu. <laughs> Jezus, już noc, słuchajcie. Czuczu, głodna Litwa, zaraz przyleciały wszystkie szeszory. Słuchajcie, dzisiaj już nic nie robimy, jeszcze tylko kolację zjemy i zaraz wam powiem co i spadamy. Kolacja, pół kromki chleba z serem, kiełkami, suszonym pomidorem, pomidorek i kiełbaska wege. No dobra, słuchajcie, to na dzisiaj wszystko i trzymajcie się do jutra, pa pa!